Nehemiasz był wyjątkową postacią w Biblii. Wiesz dlaczego? Dlatego, że miał wielką odwagę spojrzeć ponad ruiny, które zobaczył. Kiedy zobaczył ruiny, nie załamał się, nie poddał, nie uciekł, ale przekuł to w zadanie do wykonania. Zachęcam Cię do tego, abyś wrócił do tego nauczania i posłuchał, co nasz prorok dzisiaj mówił, bo wiesz, że to słowo będzie mówiło do Twojego życia. Chcę Ci powiedzieć, że może widzisz dzisiaj ruinę w swoim życiu, w jakiejkolwiek sferze. Bóg chce zrobić coś z tym, Bóg chce Cię odbudować, Bóg chce odbudować każdą sferę Twojego życia. Spójrz ponad ruiny, bądź jak Nehemiasz, ukorz się przed Bogiem, daj Bogu szansę e, dać Ci wizję do tego, aby, aby odbudowywać zniszczone mury. Zapraszam Cię też e, do Kościoła Shekinah, tutaj na nasze nabożeństwa. E, to jest niezwykłe miejsce, e, niezwykli ludzie, mamy niezwykłego e, prowadzącego naszego proroka. Wierzę, że Bóg może zrobić coś dobrego dla Ciebie w tym miejscu, dlatego zapraszam Cię serdecznie. Do zobaczenia.